Cystersi zwani Białymi Mnichami pojawili się okazjonalnie w Świdnicy już w piętnastym wieku. Wiadomo, że posiadali dom przy obecnej ulicy Przechodniej, odziedziczony po świdnickim mieszczaninie Piotrze Polonusie. Najistotniejszym momentem dla cystersów w historii Świdnicy okazała się rekatolizacja Śląska tuż po zakończeniu wojny trzydziestoletniej. Fundamentalną rolę w tym przedsięwzięciu odegrał wybrany w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na czterdziestego drugiego opata zakonu cystersów w Krzeszowie Dominik Geyer. Opat okazał się postacią wybitnie przedsiębiorczą w zarządzaniu. Najbardziej prestiżowym i niezwykle kosztownym przedsięwzięciem Dominika Geyera w Świdnicy była budowa Pałacu Cystersów Krzeszowskich. Podjęcie takiej inicjatywy w sposób dosadny unaoczniło protestantom wysoką pozycję przełożonego klasztoru, a także triumf Kościoła katolickiego. Określenie wznoszonego obiektu pałacem dobrze oddaje jego charakter oraz funkcję. Gmach mógł konkurować z niejedną arystokratyczną, a nawet cesarską rezydencją. Pałac podczas wojny siedmioletniej ucierpiał z powodu bombardowań. Największych zniszczeń dokonano w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym i tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku. Cystersi kilkakrotnie bezskutecznie próbowali odzyskać swoją własność. Ostatecznie przepadła możliwość odebrania pałacu przez zakonników, kiedy to w tysiąc osiemset dziesiątym roku podjęto decyzję o sekularyzacji dóbr kościelnych. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku gmach Arsenału przebudowano na siedzibę Urzędu Finansowego. Następnie władze polskie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym ulokowały w pałacu technikum kamieniarskie. Kolejny użytkownik obiektu, Spółdzielnia Dziewiarska, przebudowała wnętrza, dostosowując je do funkcji hal produkcyjnych. W latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące piątego przeprowadzono generalny remont obiektu, do którego przeniesiono siedzibę Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Cypriana Kamila Norwida. Na przestrzeni lat zmieniało się otoczenie zabytku, co ma duży wpływ na jego odbiór. Bryła pałacu jest zwartą, czteroskrzydłową budowlą z wewnętrznym dziedzińcem, obecnie zadaszony i przekształcony na pomieszczenia użytkowe biblioteki. Obiekt posiada trzy kondygnacje naziemne oraz jedną podziemną, częściowe podpiwniczenie. Całość wieńczy dach siodłowy o podwyższonej kalenicy od strony zachodniej, równoległa do obecnej ulicy Franciszkańskiej. Pałac Opatów Krzeszowskich wymagał ogromnych nakładów finansowych, wskazując tym samym na nieograniczone możliwości cystersów. Odpowiednio dobrany projekt dla pałacu oraz jego perfekcyjne wykonanie miało ogromny wpływ na późniejszy rozwój bogatego mieszczaństwa w Świdnicy.